Siema, w tym filmie weszłem na SigmaRP, było naprawdę śmiesznie, więc oglądajcie koniecznie do końca, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, będzie mi super miło i możecie jakiś komentarz napisać. Miłego oglądania. O, i troszeczkę mnie na tym filmie odkleiło, więc sorry za to. Chyba za dużo kofeiny. <laughs> Dobra, tworzymy nową postać, widzowie. Dajmy imię Sigma Lewandowski, widzowie. Dobra, myślę, że to jest dobre imię. Dobra, data urodzenia, szybka O, wzrost szybki O, narodowość szybki O, mężczyzna szybki O i zatwierdź. <laughs> Oni mi to zatwierdzili, ja pierdzielę. Kraj, widzowie, dwa dwa dwa, no nieźle. Dobra, y, twarzy mi się nie chce robić, więc zrobimy w sumie... Albo dobra, dajmy widzowie jakąś losową twarz i damy sobie tylko na szybko y, nasz ciuszek ulubiony. Dobra, widzę, nie znalazłem mojej koszuli, niestety jej tu nie ma, ale znalazłem alternatywę. Myślę, że jest super. Siema, ej, co, ty chcesz się bić? Dawaj. Dawaj, chodź na solo, chodź na solo, chodź na solo, co?
Poczekaj.
O kurde, to oni do mnie już z paralizatora nawalają. Dobra, już wyjeżdżam, już wyjeżdżam. Ne, no i co ty robisz? Meka... No się nie mechanik, tylko I M S, dobra, mam nagrane. Za R D M lecisz. Ty też, kurde.
Czemu ty mnie...
Za niepomoc, za niepomoc.
Czemu ty mnie bij?
Kurde, no i mam bana, dobra, za szybko te bany dostaję. No i dostałem bana, a nie, wyrzucony zostałem. Ogar się ok. A, dobra, to wchodzimy jeszcze raz. <laughs> Sigma Lewandowski. Ale data urodzenia robi wrażenie. A, ja na B W siedzę. Dobra, piszę do reporta, niech mi pomogą. Dziękuję bardzo. Bardzo dobra pomoc ad- administracji, znaczy bogów. Miłego dnia życzę. Ty, ale otwórzcie mi te drzwi. Eee, co jest z tym serwerem, e, się tą wyspą? O. Ej, ale gdzie na dachu? Dobra, skaczę, Paweł Jumper. Witam. Oj. Oj, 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 oj. O.
Bombokla!
Oj, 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 co tu się podziało? Oj, przepraszam.
<laughs>
Ej, bo coś się podpaliło chyba, panowie.
Miło było na wyspie.
Ej! Co tu się podziało? Czemu ty mnie wyrzucasz z auta? Nikodem?
Bo nie nadaje się do prowadzenia pojazdu.
Ty się nie nadajesz, ty się nie nadajesz. Ej, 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 ty mnie, ty, ty, ty mnie nie bij, ja antytrola mam. No i co ty robisz, co ty robisz? Bomba, bomba. O kurde, jakie uniki. Aj, mnie zabił. Ja pierdzielę, co to się dzieje. Wiem, że mnie trochę odkleja, nie? Ale pamiętajcie, że ja to robię wszystko dla beki. Żeby po prostu ich troszeczkę poddenerwować. Ale kurde, zabił mnie, no. Zostaw moje auto, wydałem na nie grube pieniądze. Dobra, widzimy się góra. O kurde, mi widzę wydupiło. Ty, tu się strzelają. Przyjmuję auto. Dobra. <laughs> Jak tu się odpala, widzę tego. Nie wiem, jak tu się bomba odpalało. Czekajcie, zapomniałem przycisków. Dobra, widzowie. Na pobocze proszę. Kurde, te N P C ty, ja pierdzielę. Ej, dobra, jak mamy ten radiowóz, to idziemy się przebrać, kurde. Odgrywam, widzę, policję, no. Legalnie, prawie. Tylko zaraz pewnie bana dostanę, ale może zdążymy.
Zaraz. Co to za fail driving? Fail driving. Halo.
Halo.
Co ty robisz, człowieku?
Przepraszam.
No mandacik będzie, proszę pana, no proszę wyjść z auta. Stój, nie jestem policją, debilu! Nie jestem policją!
Wiesz, widzę, idioto.
No, na spokojnie, idę się właśnie przebrać, odgrywam policję, wiesz o co chodzi, nie, wariacie?
Dobra, wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie. Co robisz?
Ja odgrywam policję, idę się przebrać, nie?
Kurwa, lepiej.
Dawaj ze mną, jak trolujesz.
Wsiadaj.
Chyba, że na se- Chyba, że na serio to grasz.
Debilu!
Dobra, grasz na serio? Okej, dobra, dzięki, cześć. Co? A, bo ty coś piszesz, dobra. No dawaj, pisz szybko, bo zarabana dostanę.
Robisz to czy nie?
A, ty adminem jesteś?
Ja jestem ownerem praktycznie, że.
Nie było mnie tu, miłego dnia. Nie no, ja odcinek nagrałem, stary, promuję serwer.
Dobra, dobra, no, no, <laughs> niech ci będzie, niech ci będzie, niech ci będzie.
Masz kanał, pozdro. Nie, czekaj, nie mogę kropki napisać. O, dobra, elo, pozdro.
KrzysiuLive.
Dobra, co to właściciel był? <laughs> Ej, ale spoko właściciel, ej, stary. Jak to oglądasz, nie? Ej, to mega szacun, serio. Mega zarąbisty jesteś. Nie, ty mi nam się fura, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra, ale może jeszcze pojeżdżę, nie mogę się zderzać. Panowie, panowie, jestem fake policją, fake policja, wsiadaj, uciekamy. Wywiozę cię stąd.
Ja nie potrzebuję ucieczki.
Ty, a naprawisz mi auto?
No.
Proszę, dobra, weź mi napraw, stary.
To wyjdź.
Dobra, i dzięki, mi się zaraz...
Jesteś policji? Czuję się.
No właśnie nie jestem, no.
Dobra, nie, bo musimy w ten, ten jechać.
Tak, tak.
No weź mi napraw, jak się naprawia auto, panowie? E! No nie, widzę, już prawie by mi naprawił. Nie, siadło auto, widzowie. Siadło auto. Mordo, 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 mordo! Proszę, daj naprawkę. Zapłacę ci nawet.
No dobra.
Da, napraw mu, napraw mu.
Dawaj, z nami jedziesz.
No ale stary, ja muszę radiolkę mieć.
Dobra, kurwa, podnosisz ręce, wsiadasz do nas.
No stary, no bez przesady.
No to się jedziemy na napad. No Będziesz jak, będziesz jak policjant, będziesz jak policjant.
No weź. No napraw to, napraw to, napraw to.
No nie mogę, kurwa.
No to dobra. Dobra, kto to zrobił?
Debil.
Dobra, mam I D, stary. Góra, góra, widzimy się. O!
Wstawaj, a nie.
Dobra, ale napraw tą latajkę, proszę. Znaczy nie latajkę, yy, radiowóz. No kurde, gdzie ja jestem? No wy... E, no admini! Za co to? No kurde, tu nie ma ludzi. Ej, stary, masz, y, proszę dać naprawkę za friko?
Jestem. No mogę się go naprawić, no.
Nie, nie to, potrzebuję do innego auta właśnie, wiesz?
No to kurwa naprawki nie mam. Tak.
A, a byś pojechał ze mną i byś naprawił mi? Bo ja wiem, gdzie stoi, blisko.
Daleko, blisko, no dobra.
Dawaj, dawaj. Ja się pamiętam tak mniej więcej, nie? Musimy poszukać trochę. No to jest ważne dla mnie auto, wiesz? One jest... One, one... No to jest takie auto, kurde, którego na co dzień nie widzisz, tak powiem ci. Tak lekko ci zdradzę. Możesz zgadywać, co to za auto, dawaj. Trochę go będziemy szukać. A ile on tam jeszcze stoi?
Jak będzie chciał mnie porwać, kurwa.
Nie, nie porywam cię, wiesz? Tylko szukam tego auta.
Ostrzegam cię.
Stary...
Przyleciałem na wyspę przed chwilą, wiesz? Nie mam nic. Ale miałem super auto, którego na co dzień nie widujesz. Tylko nie wiem, gdzie ono jest. O kurde, ale się wywaliłem. Ej, dobra, czekaj, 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 ja, bo ja mam GoPro, zobaczę, gdzie to było. Dobra, e, czekajcie, muszę sprawdzić, gdzie to było. A, to muszę spauzować na chwilę nagranie. Dobra, ja zobaczyłem, stary, tylko że to tak niedokładnie było widać na nagraniu. O, to jest ta uliczka, dobra, one tu stało. No i mnie, kurde, zarąbali je. A, z tego co teraz patrzę, to to w ogóle ta uliczka nie była.
Jaki to samochód był?
Mm, policyjny, wiesz?
Supercar. Aha.
No i chciałem, żebyś mnie go naprawił, nie? No bo to się zepsuło.
No to mogłeś mi od razu gadać, kurwa.
No i kurde.
No to pewnie ten, odholownik, jak chuj.
Czy się to było kradzione od policji, nie?
No ja wiem. Tylko oni sobie odholowali.
Nie, bo tego takie typy przyjechali, wiesz, i mnie zabili, w sensie admin zabił, zerwował mnie, tepnął mnie gdzie indziej i zabrali tą radiolkę chyba, wiesz?
Mm.
Ale dobra, muszę nową znaleźć. Ale tych radiolek to się widuje na tym mieście i pootwierane są.
No bo tak. Oni nie szanują.
Oni nie za... Oni nie zamykają ich w ogóle.
No tak, no co?
Czemu w ogóle grasz, stary, na Sigma R P? Co cię pod... podkusiło tu?
Co nie ma Better Side'a.
No ja też Betterside'a, stary, jestem, nie?
Dlatego. No.
Zobacz sobie kanał, ja tam serię prowadzę głównie z Betterside'a, nie?
Dopóki... Ja pierdolę, ja się kurwa znam.
Znasz mnie?
No widziałem nieraz. Widziałem nieraz.
Panowie.
Dziwko jebana.
Co tu się dzieje?
Jebać psy.
Ej, poczekaj tutaj.
Dobrze, jebać psy.
Jebać psy.
Jebać
To daj
Kopcie ten samochód.
psy.
auto, to daj auto.
Kopcie ten samochód.
To daj auto.
Czekaj, weź odejdź, stary.
Rozwalamy ten samochód.
Aha, bo tam I M S siedzi, dobra, wracamy.
Dawajcie. Niech żyje Allah, niech żyje Allah!
Daj ty na garaż, pojedziemy moim. Będzie szybciej. O kurwa.
No dobra, bez kitu, tylko czekaj. Ale muszę kiknąć, kurde, a podjeżdżamy pod radiolkę.
Się wybuchnę! Nie!
O kurde, ale mnie wydopiło.
Oła.
Czekaj. Eee, no co z paralizatora?
Ej, lepiej, lepiej odjedźcie, bo wybuchnę.
Eee!
I tyle w temacie.
Odjedźcie, bo wybuchnę!
Ty, bo ja leżę ogólnie. O. O kurde, dajcie mi wsiąść do tego auta.
Dawaj.
Ej, my do ekipy.
Żegnam państwa.
Ekipy.
Rekru za kasynem, rekru za kasynem.
Dawaj ty na par...
Dobra, co tu się, co tu się dzieje na tym Sigma R P?
<laughs> Pierdolę.
Dobra, gdzie tu jest parking? Jedziemy na ten parking, no bo tym nie dojedziemy nigdy.
No widzisz na mapie.
A ty co, coś odgrywasz to czy, czy raczej tako?
Kurwa pierdolę to.
Dobra, wsiadaj. No ale tu nie, nie da się w ogóle bana dostać, nie? Raz dostałem kika, bo biłem I M S na szpitalu, ale nic poza tym.
Nie, da się dostać normalnie.
No ale ja mówię, że odcinek nagrałem, nie? To wiesz, oni potrzebują promocji.
Sorry, chłopaki.
Oj, o, o kurde!
Dziwko, nic dziwko.
No, no to nie mnie, ja se kurwa jadę radio kule dostaję.
Kurde, zamknęli. Autobus, dobra! To jest, stary, teraz czym będziemy jeździć, chodź. To jest pomysł. Autobus, stary. Ja pierdzieli, za autobusem będziemy jechać. Dobra, wycieczka. Jedziemy po klamę.
Aha, dobra.
A daj ammo jeszcze. A, jest, dobra.
No jest, kurwa, jest zestaw.
Czekaj, zobaczmy, czy pracuje. Nie no, trzeci, z trzeciej osoby tu jest? Myślałem, że z pierwszej będzie.
Nie da się.
Jak na bojówkę przystało, kurde. No właśnie, ziomeczek dał mi e, klamę, kajdany i ammo, więc pozdro ciebie, ziomek.
Co ty go zabijasz? Nie zabijamy się tutaj. Przestań zabijać ludzi, niedobry człowieku. Wychodzę obadać teren. Stoj! Nie zabijamy tu ludzi. Ej, on mnie bije! Z powrotem wsiadam. Ty! <laughs> Ej, on tu wsiadł! Dobra, idziemy dalej.
Dawaj klamę, kurwa, a nie.
Panie policjancie!
Ja wysiadam, kurwa, siemano.
Kurwo. <laughs> Ja pierdzielę. Śmiesznie na tym serwerze jest.
Kurwa, opie.
Autobus R D M?
Ta, czekaj, próbujemy wykręcić.
Mogę z wami R D M-a podbić?
Wsiadaj.
No i z takich a piwko można? Piwko można?
Możesz z piwkiem, można, można.
Może, może.
No i z takich to ja będę jeździł.
Właśnie szukamy radiowozu, wiesz, bo chcemy radiowóz ukraść.
No i Sigma.
Z drogi!
Łysy.
<laughs> Ale dupą zarzuciło.
<laughs>
Ej, czekaj, ktoś tu leży.
Za zero.
A, to lokalny.
Kolego, znowu za zero.
O kurde.
No i porysował i busa.
Ty pa, pa jakie drifty, stary. A, no nie, dobra, jednak nie idzie to. Z drogi!
Autobus szkolny. Autobus szkolny. Normalnie.
No stary, normalnie.
Tak, pierdol się w niego.
No próbuję, no ale to nie skręca. <laughs> Ja pierd...
Urzesz, kurwa.
<laughs>
Czekaj, czekaj, wyjedziemy. Mam prawie prawo jazdy, więc dam radę.
Prawie.
<laughs> Nie, no dobra, jesteście zaklinowani chyba, nie? Nie pojedziemy dalej.
No nie, koniec.
Koniec trasy. Ej, nawet na przystanku, zobacz jak ładnie.
O, znikło.
No i kurwa mamy.
Ale poddajemy ładnie, bo nie chcę bana tak szybko.
Czemu?
Poddaj się!
Ej, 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 kolego. Stop przemocy takiej.
E, bo ja na kita jestem, chłopie.
Ja to chuj. Ej, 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 nie.
Ale one tap siadł, o kurde.
Ała. Ała.
To akurat przyjechaliśmy.
Pomocy.
Dobra, żartuję, nie, nie lutuję cię, ty dobry ziomek jesteś. O, E M S, weźcie go proszę uleczcie.
A czemu tak nieładnie go zabiłeś?
Ty chodź na chwilkę, chodź, chodź, chodź.
No to nie ja.
No wiesz, że to widziałem.
Nie łanie łysy.
Dobra, dobra, panie E M S, no pana robota, no.
Chodź, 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 chodź.
A zaśpiewasz?
Nie. No i dupa! No i dupa, widzowie, trzydzieści, kurde, prac społecznych, ja pierdzielę.